Więc hej, cześć moi drodzy, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i...
Anita z kanału Bookreviewbyanita, dlatego Anita w nazwie, rozumiesz? Kumasz?
Tak, jestem blondynką, ale czasami coś zrozumiem, tak bywa. I słuchajcie, witamy was dzisiaj w kinie Helios, ponieważ prowadzimy coś super. I przez coś super mam na myśli, że...
Próbujemy dowiedzieć się, co zdarza się tylko w filmach.
Ponieważ z książki się trochę dowiedziałyśmy, ale chcemy zobaczyć, czy ludzie wiedzą, co zdarza się tylko w filmach, więc zapraszamy.
Zuza, mam dla ciebie popcorn.
Tak?
Nic nie jesz?
Aha, nic nie jem na filmie. Super, dobra. To w takim razie zapraszam was do oglądania i idę sobie zagrzać popcorn w mikrofali. Na razie. Moi drodzy, to co teraz będę robić, to będzie bardzo dziwne, ponieważ będę łapać przypadkowe ludzi w kinie i będę ich pytać, na co idą, co robią tutaj i co zdarza się tylko w filmach. Więc moi drodzy, będzie źle, coś czuję. Bo jest mało osób w kinie i ogólnie nie mam prawdziwego mikrofonu i udaję, że to jest mikrofon. A mam nadzieję, że ludzi skuszę po prostu darmowym jedzeniem, bo mam darmowy popcorn, to tyle. <laughs> Dobrze, czekaj, mam tutaj parkę. Więc słuchajcie, mam pierwszych śmiałków i tak, udaję, że ten długopis to mikrofon. I hej, jak macie na imię?
Mateusz?
Wiktoria.
Martyna.
Jestem Sylwia.
Krzysztof Marut.
<laughs> Proszę, przedstawił się imieniem i nazwiskiem. <laughs> Pierwszy raz mi się to zdarzyło.
Klaudia.
Witam cię, Klaudia.
Jestem Amelia.
Cześć, Amelia, ja jestem Zuza, bardzo miło cię poznać.
Siema.
Hej. No to słuchajcie, mam tutaj super małe wicki, które właśnie wychodziły z kina i super, jesteście siostrami, tak?
Nie. Nie.
Nie? Nie jesteście siostrami. Macie takie same bluzy, myślałam, że jesteście siostrami.
Tak, nie, jesteśmy koleżankami najlepszymi.
Najlepszymi koleżankami. Super, okej, jak macie na imię?
Magda. Julia.
Hej, Magda. Cześć, ja jestem Agata.
Jestem Zuza, miło poznać.
Cześć, Mateusz, miło mi.
No, witam, witam serdecznie.
Mikołaj.
Dobra, więc słuchajcie, złapałam kolejną osobę i na pewno jej nie znam, ale strzelam, że ma na imię Dominika.
Basia.
Ma na imię jednak Basia. Niespodziewany obrót akcji, jak to w filmach. Więc słuchajcie, udało mi się złapać tutaj kogoś z Heliosa. Przypadkiem przechodził, nie żeby tu pracował, nie ma opcji. I słuchajcie, jak masz na imię?
Maciej.
Witaj Maciej, jestem Zuza, hej.
Cześć.
Hej, miło mi poznać. I słuchaj, na jakim filmie dzisiaj byłeś?
No niestety nie mam czasu chodzić na filmy, bo cały dzień pracuję.
Pracoholik, no ale trudno, no czasem tak bywa. A jakie rzeczy zdarzają się tylko w filmach?
Na pewno niekończący się magazynek.
Proszę bardzo, pierwszy raz spotkałam się z taką odpowiedzią, ale tak, jest to prawda. Na czym byłyście w kinie?
Byłyśmy dzisiaj na ostatnim psie Pasikowskiego.
Proszę bardzo, podobał wam się?
Tak, bardzo.
Dobra, i na jaki film idziesz?
Idziemy na film Pitbull, Ostatni pies.
To już jest kolejna osoba, która idzie na ten film. Chyba trzeba się przejść. I słuchaj, na jaki film idziesz? I w sumie to z kim? Bo nie widzę tutaj żadnej pary.
Ja na Pitbulla i... <laughs> Ale z kim to? Jeszcze, ale coś znajdę po drodze.
Klaudia szuka po drodze męża, więc jakbyście gdzieś stali po drodze, to zapraszam. Słuchaj, na jakim filmie byłaś?
Byłam na Kobietach Mafii.
Jak ci się podobał?
Świetny.
Na jakim byłaś filmie?
Romeo i Julia.
I co, podobał wam się?
Tak. Tak.
Na jakim filmie byłaś?
Byłam na Czerwonej Jaskółce.
No i dobra dziewczyny, jakie rzeczy zdarzają się tylko w filmach?
W filmach zdarza się tylko miłość, na przykład w liceum, kiedy nagle idziesz, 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 upadasz, rozsypują ci się wszystkie twoje notatki, zeszyty, kartki lecą i podchodzi przystojniak, pozbiera cię, podaje ci rękę, cześć, jak masz na imię, o może wyjdziemy gdzieś sobie, nie wiem, do kina, na ostatniego psa pójdziemy. Nie, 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 to tylko w filmach.
Jakie rzeczy zdarzają się tylko w filmach?
Pocałunek w deszczu.
A jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach?
Takich młodzieżowych najczęściej akurat, bo chyba takie są najbardziej przeznaczone dla nas.
Mhm. Mhm.
Zawsze są takie trzy wredne blondynki, albo znaczy główna jest blondynka i blondynki są przecież głupie w filmach. To jest też oczywiście zawsze.
Na przykład, że krasnale gadają.
<laughs> Że krasnale gadają, okej.
Że różne tam postacie ożywają.
No i Klaudia, jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach?
Ja myślę, że w filmach dzieje się prawdziwa miłość. Chociaż powiem ci, że był taki jeden, co śpiewał coś o miłości w Zakopanem, czy coś takiego.
Chyba nazywał się Sławomir.
Tak, i to ja to pojadę ogólnie teraz.
Jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach?
Myślę, że idealna historia miłosna zdarza się tylko we filmach, ponieważ to wszystko jest tak nierealne, te idealne pocałunki, pocałunki w deszczu i to, że tak, wszystko kończy się happy endem, to wszystko się nie dzieje w prawdziwym życiu, nie ma idealnej miłości, w ogóle miłość nie istnieje.
Tak, do tego jeszcze ta nóżka, nie? Zawsze. A jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach?
Śmierć.
<laughs> Tylko śmierć zdarza się w filmach.
No.
Bardzo dobra odpowiedź i ja to szanuję i tak powinno być. Dziękuję bardzo. My żyjemy wiecznie. A ty, Sylwia, co tam mówisz?
Wydaje mi się, że głównie jeżeli chodzi o filmy akcji, to zawsze jest tak, że jest jeden bohater, który stoi naprzeciwko 50 innych osób i tylko on ich wszystkich rozstrzela, ale jemu nigdy nic się nie stanie. To po prostu zawsze.
W Star Warsach jest tak często, nie?
Tak, tak.
Zawsze ta jedna główna jest najładniejsza i ma takie dwie swoje takie przydupaski i często są w ogóle brzydsze od niej, żeby ona była jeszcze ładniejsza wtedy.
O, dawaj.
Że kochane takie milusie, malutkie, niewinne zwierzątka stają się potworami.
Jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach?
Ludzie tańczą i znają wszyscy choreografię, to na pewno. I to jest czasami fajne, no bo fajnie zobaczyć, jak ktoś sobie tańczy i jest ich mnóstwo, ale z drugiej strony nie jest to realne w życiu.
Dobra, a jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach?
Niespodziewane. Zobaczcie sami. Przyjdźcie na kolejny film.
Dobra, to już zrobię odpowiedź. Dzięki bardzo.
Dzięki również.
Witam serdecznie. Jakby rzadko zdarza się spotkać taką osobę w takim miejscu, o takiej porze, w ogóle w Poznaniu, więc chciałabym się zapytać, co pan tutaj robi? Aha. A jakie rzeczy dzieją się tylko w filmach? Tak, moim zdaniem też obcy wygrywa tylko i wyłącznie w filmach. Tak naprawdę to Predator rządzi. Dziękuję serdecznie. Nie podam panu ręki, ale dziękuję. <laughs> Więc słuchajcie, to wciąż wcale nie jest marker, tylko mikrofon. I takie rzeczy dzieją się tylko w filmach.
A co dzieje się tylko w książkach?
Możecie się dowiedzieć tutaj, bo tutaj będzie link!
Zakrywający moją głowę.
<laughs> Może być.
Tak, stanęła mi...
O, po raz pierwszy nagrywamy coś przez ciebie kilka razy, a nie przeze mnie.
Tak, przepraszam.
Jezu.
Moja najlepsza przyjaciółka Klaudia, którą znacie, to jest właśnie ten mój taxi driver, który wszędzie mnie podwozi.
Zupełnie przypadkowo, zupełnie.
Dobra, co robisz dzisiaj w kinie? Na co idziesz?
Przyszedłem z rodziną pozwiedzać kino.
Pozwiedzać kino, proszę bardzo, rodzina wita.
Dokładnie.
Ale ładną parę tworzycie. Taki rasowy król, królowa balu z filmu.
O. Proszę bardzo, znalazłam swojego króla balu.
A nie, ja chciałam zdjęcie.
Ja pokażę popcorn. Mam to gdzieś, nie wiem co.
Oh, yeah.